We can do what we want. We don't need these walls. We make the rules and laws. We can do no wrong. You told me you're ready, you get it, you get it. Yeah, I love you, let it, we're melodramatic. And you are my heaven, 24/7. I need your honey, I need your love. I don't need another reason. You're enough for me. Let's make some memories.
E non c'è bisogno di niente, ai, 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 quando la notte ti prende, ai, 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 tra il cielo e la savana, tutto gira facciamo buona, dicevi tu, guardando te.
Dzień dobry, dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku. Jak widzicie, prowadzony jest u nas wykop, robiony wykop. Tutaj na boksy na zboże robimy. Firma Kosmet działa. Najpierw robimy na zbiorniki pod RSM. Dobry! Co tam, chłopaki? Będzie dobrze?
Będzie zajebiście.
O, ale teraz to równo idzie, no. 4 metry.
Dobra, nikt nie wie. Tu ma być 3 metry. Nawet 4 metry, dobra.
Tak, tylko że my więcej, tak. Tak, niech więcej weźmie, bo my tutaj pojechaliśmy bliżej, żeby po prostu piasek dać, nie?
Aha.
Tak, tak.
To odkąd te płyty tu będą szły?
Gdzieś metr 70, nie?
Dobra, odtąd idź teraz tam dalej.
I niech będzie też więcej, nie? 3,60 jest, no.
3,60 jest?
No.
No to dobra, to jest gitara. Niech będzie.
No.
To już szerzej nie wiesz teraz.
Tylko trochę wyrównać i tyle.
Przyjdziesz ten łata i zobaczymy. No dobra, i ja jest.
No. Wywozimy tutaj tą ziemię urodzajną, jak ty tutaj widzicie, jest piach z gruzem też, bo był kiedyś tak nasypany. Dawno, dawno temu i nieprawda. <laughs>
Wodzić piach. Byśmy zrobili tu nawet na te 4, 4 od razu kład. Tu trochę piachu jest tam, a to chuj wie.
A nie, ja będę woził ze Śmiecianowa, nie? Tą dużą wtedy.
Tylko że znowu jak ty pojedziesz, to nie będzie do przyczepy.
No tata ma drugi ciągnik, nie?
A to wy osobno macie?
Tylko... No razem, no diamant ten tak przypisany jest, o to chodzi, nie?
Aha.
Każdy ma swoim robi, nie?
No. Nie, no i tak powinno być, bo jak 10 robi, kurwa, maszynami, to z tych maszyn nic nie będzie.
No. Trzeba dbać, nie? Później każdy dba o...
To jest tak, nie, bo to jest tak jak u nas.
No.
Jeden dba, drugi nie dba i ten co dba porobi, później gdzieś idzie na inną robotę, później przychodzi, a tu maszyna rozwalona, nie?
Tak. Mhm. Widzicie sobie...
Ale już tam już nie zbieraj. Tutaj to, ten il. Tu.
No. Tutaj wyrówna, fajnie będzie, elegancko.
Nie, fajnie, że są nowe płyty, mają uszy.
Mhm.
Bo mogą być używane płyty, ale jak one uszu nie mają, te płyty nigdy nie są położone, bo nie ma ich jak złapać, złapie chwytakiem, później jest przesuwanie.
No. Mhm. Nie, tu za uszy będziemy łapać, no.
No i to zawsze się poddaje, nie?
Bo jak ten boks będzie tu tak. Jeden boks, nie?
No.
9 metrów na 10,5. I drugi boks.
No. Tu przerwę zrobimy, tam nie będzie nic.
Tak, musi być przerwę. I właśnie o to chodzi, że tu musi być 3 metry, żeby później płyty powstawiać, nie? To może najlepiej można by było ułożyć te płyty i później je wyciągnąć.
Od razu.
Nie, bo od razu nie może być, bo jak tu plandeka będzie i tu plandeka, żeby ta woda spływała gdzieś, nie? A jak będzie płyta, to nie będzie gdzieś spływało.
No dobra. No ale to te płyty kiedy chcesz później kłaść? Czy w ogóle tych płyt tam nie będzie?
Te płyty później jak będzie zadaszenie, jak będzie hala cała, nie? Na razie nie mamy finansów, żeby zrobić dachu, nie?
Aha, jak cała... Aha. No, rozumiem. I tak będzie trzeba zrobić, bo później będzie ciężko tę płytę wsadzić, będzie to cienki i będzie...
Tak. To 3 metry i niech ona się ułoży i później my ją wyciągniemy, nie?
Ta. Bo będą komplikacje później, żeby wsadzić płytę. A tak jak ona już tam będzie się ją wyciągnie, to się nic nie przesunie, nie? I już będzie stało, bo tak to nie wymierzysz, nie?
No, no, no. Nie wymierzy.
Bo ona będzie przykładowo tam 3 metry, 2 centymetry, a my zrobimy 3 metry, a jak zrobisz 3,5, to znowu będzie luka, nie?
Tak. Ona usiądzie sobie, bo to tak trochę może popracować chwilę, nie?
Tak. Dokładnie.
I my później podjedziemy, to pach, wyciągniemy jeden, ten, tak.
Tak. Lipkarem nawet podjedzie, weźmie czy tam traktorem, turem wyciągnie tu.
Bo na razie tak robimy, bo plandeki mamy kupione, bo nie stać nas na razie na stal.
No wiadomo, no to wszystko kasa, nie?
Chociaż teraz zaczęło to tanieć wszystko, nie? I to mocno poszło stal w dół.
No poszło i ten złom spadł dużo, nie? No to musi.
Jak było po 7 tysięcy, to teraz chyba 4,5 kosztuje już stal, nie?
Ale to musi.
No.
To tak samo zobacz, węgiel, ten ekogroszek. Jest masakra. Jest sąsiad założył w tamtym roku piec na ekogroszek, kupywał po 1200, on ten taki najlepszy kupywał jaki jest.
Mhm.
A teraz on 3,5 tysiąca.
No.
Ja wczoraj o węgiel tą łatę i staniesz tutaj?
<laughs> Masakra. Tak.
Ile tam na łatę?
<coughs>
Tak jak Arusz miał tam łatę, tak jest idealnie. 436, tak jak on jest.
2 cm wyżej, 3, 2, 3. Komputer wbij.
Też na systemach, że niżej nie opuścić, tak?
Ciągnąć.
No te koparki terenowe mają.
A tak mają te systemy już? O kurwa.
Mają, wprowadzasz i
Wprowadzasz tak jak teraz, tu mamy wytyczone, punkt 0 wprowadzasz i tego od geodety mapę bierzesz. Wprowadzasz normalnie mapę do komputerka i nie pozwoli ci hydraulika niżej łyżki wziąć.
Ja dole.
rozetnie ci i tyle, do tego punktu.
Do tego punktu i koniec.
Albo ci pokażę kreskę, dokąd możesz próbować łyżkę.
No.
I ciągniesz sobie po drodze.
I koniec, nie?
I wtedy to idzie jak...
No łato jak te robią te teraz te autostrady, nie autostrady, to muszą to mieć, tak?
No.
Bo nikt nie będzie z niwelatorem cały czas chodził i kurwa sprawdzał łyżką, nie?
No.
A tak nie pozwala nic.
O, jak widzicie, mamy tutaj wszystkie kąty złapane. Tak jak tutaj, z tej strony nie trzeba było, bo tu jest wybierane aż całkiem do tego fundamentu, murku. O, tutaj pięknie kąt jest złapany. 90 stopni. Ale brakło nam metrówki, no to musieliśmy co zrobić? Przedłużyć. Mieliśmy 20-22 metry, musieliśmy odmierzyć. To przedłużyliśmy po prostu później. O, tutaj też mamy kąt złapany, tylko teraz akurat sznurek jest tam zasypany. Ale widać jak, co i jak. Schodzimy do takiej glinki. Tutaj już widzicie, fajna. I wtedy damy tutaj piach, a tam będzie aż chyba podniesiony teren o 30 chyba 8 cm według obliczeń wyszło. Coś takiego na niwelatorze. Tu jest punkt 0, o, na tym mamy punkt 0. 5 cm nad punktem 0 robimy. I tak działać będziemy.
Strasznie, co?
Według obliczeń jest tutaj około 110 metrów sześciennych piasku potrzebne, żeby tutaj po prostu te płyty ułożyć ładnie. Więc 110 razy ile tam jest w jednym metrze sześciennym jest 1,5 tony do tony 600. Niech to tak będzie tonę, 1,5 tony. No to potrzebujemy tutaj ile? 160 ton lekko. Trochę będzie wożenia, nie? Jutro muszę cały dzień wozić, ale to i tak to będzie zagęszczone na dwa razy. Bo tutaj wyjdzie nam 30 chyba 8 cm wyżej. I zobaczymy, jak to będziemy tutaj łapać na przekątną, bo długie pasy są, a za krótkie to były za krótkie, te dwumetrowe.
Tak wypchnęły.
A tutaj ma ten hak i to jest mocne?
Tak. Traktorem się możesz zapierdolić teraz na polu, linę podczepiamy pod ten hak i cię ciągnie i to nie puści.
Aha.
Nie ma takiej siły, że ten hak się kurwa urwał. To tak śmiesznie wygląda, nie? A to w każdej koparce jest.
No śmiesznie. Stal musi być bardzo mocna. O, jeszcze kurę przyczepa będzie. Co? Ciekawe, czy da radę podnieść. Na siebie!
On na siebie już nie weźmie. O.
Kurde, zaraz pęknie ta płyta.
Nie, spokojnie. Nie, no te płyty nie są takie miękkie.
No dobra, jak one się kruszą. Są te płyty.
No to dobrze, wyżej nie musi. Tylko ty, czy się obrócisz z tą płytą? Czy się nie będzie kładło?
No jak kurwa, on się jak stoicie tam, złaź tam, na to tam.
Nie, on się tu zawieź na bok.
To jest płyniek. Arek, to obróć się tam ją.
Tam no, nie ten.
Bo on będzie przyjeżdżał, on dzisiaj jeszcze po piach pojedzie i będzie piach sypał. To tam się tam ją pierdolni.
Te dwumetrowe pasy trzeba, bo to za długie jedne.
Tak, tamte krótsze. Tak.
Ach. Dziadostwo teraz wszędzie robią. Tylko szturchnie, a już zaraz się cała kruszy płyta. O, tu już jest pęknięta. Ach. Nie dość, że nie ma materiału, to jeszcze dziadostwo. Trochę żałowane po prostu jest ten. Betonu, cementu.
Niech zostanie te.
Te mają zostać.
A niech zostaną, bo to jest mordo, to
Tu jest kąt zrobiony.
Co?
Kąt zrobiony.
No.
No masz, zmieszczę się.
No ciągnij.
A, zaczepiłem!
No tak.
Tu trzeba u góry fleksem wyciąć.
Tak.
Do góry już możesz.
Do góry, do góry, do góry.
Jeją?
Tutaj na razie gdzieś tam.
To nie zajebią, nie?
Co?
To nie zajebią.
Nie, no kamery są.
A.
Nawet jakby ktoś coś próbował.
Co ci mają zajebać? Ty, to by przyjechali jakiś kurwa nie zajebali, człowiek.
Kurde.
Kurwa droższy niż kurwa ta zagęszczarka, ty!
Cena złomu spadła, to kurwa nikt nie chce brać. Ile ona waży?
Tony.
Tonę?
Pół tony.
Pół tony. Później odpali, to on pojedzie, tak? Bo lekko idzie, nie? Odpalona. Piwo daj temu, co zagęszcza, nie?
Tak, ten dym, no.
<laughs> To tak trzepie?
No nabije, mocno. Tato nie, tato aż tak nie ma.
O kurwa, jak fajne. Kasiu! Gdzie? A, tutaj. Jak 60. <laughs> No i dobra, nie koniec, co na dziś? Co tam babcia?
A gdzie jest ta druga mała przyczepa?
No tu jest i tu jest.
No to dwie, a taka mała, mniejsza.
Co tyś?
Aha, tam na dole, no, widzę.
Ty, tam.
Już skończyli?
No.
A tam?
Załaduję to i ja będę woził pioch.
Ty, a tam tak ma być, tak?
Tak.
Na te dwa baseny.
No.
A tu będą te, ale to takie będą duże.
Tak. Duże, no duże, duże.
Tak?
No. Dobra, na dzisiaj koniec. Babcia, pożegnaj się.
Łapki w górę.
I babcia, zobacz, i co się dzieje? Będzie Ameryka tutaj u nas.
No ja nie wiem, człowieku, no
Nie wiesz? No, a mówię, że się nie staramy i siedzimy.
no cały to tylko, to trzeba mieć pieniądze na to.
No, dobrze, że babcia to taka skarbnica. Dobra.
Ty, ja jestem PKO.
PKO jesteś? PKO leasing jesteś.
No ja cię kręcę, no.
Babcia pożycza na wieczne oddanie.
Ale tak jest, no po śmierci oddacie.
Tak jest.
Ty, no ale ładnie będę miała to ogrodzone i na przyszły rok będzie, w tym już roku damy sobie spokój, a na przyszły rok tam to, tak jak stoi ten kurnik, a i tam to okno jak jest, tam tą ścianę się wyburzy i dobuduje się jeszcze kurniczek i będzie więcej kur i będziecie mieli pieniądze.
Co, ładnie? O, pokaż jak masz płotek. Pieniądze. Zobacz, ładnie? O, ale prosto, fajnie chłopaki zrobili.
No fajne chłopaki. A takie solidne chłopaki. Dobrze robi, dobrze, wszystko.
A ty mówisz, że wolno robią.
<laughs> No bo mnie wczoraj wkurzyli za to dzisiaj szybko kawy. Nie, mówię, nie pójdę im proponować kawy.
Tak?
Tak, tak, bo mówili wczoraj, że skończą, tak jak dzisiaj mieli skończyć.
No.
No i ale oni 2 godziny porobili.
Dobra, no to fajnie masz płot. Ja jadę chyba po piach, idę zadzwonić.
<laughs> Tylko trochę dbaj o siebie, żeby...
Dobrze.